W dzisiejszym filmie pokażę Wam, co kryje się w pudełku Znajdź to w domu Kapitana Nauki. Gra przeznaczona jest dla grupy wiekowej, jak możecie tutaj zobaczyć, cztery osiem i ma postać takiej bardzo wygodnej walizeczki. Niestety, wiecie, że bardzo zwracam na to uwagę w przypadku gier, przechowujemy tu mnóstwo powietrza. Oj, mnóstwo! Zobaczcie. To jest całe serce gry, można powiedzieć. No i pudełko jest w porównaniu do zawartości ogromne. Poza tym mamy tutaj oczywiście instrukcję, może nie będę jej wyciągać, a także notes tropiciela, w którym dzieci mogą sobie notować. Zobaczcie, jakie fajne mamy tutaj grafiki na stronach, bardzo jesienne, w jesiennym klimacie. No ale najważniejszy to jest zestaw tych kart, które tutaj na tym sznureczku mamy. Karty są podzielone według trudności. Żółte karty są łatwiejsze, niebieskie trudniejsze. Na końcu mamy osiem dodatkowych kart z wyzwaniami, a kolor tych kart mówi nam o tym, że różowe karty będą nam pozwalały odkrywać i konstruować, z niebieskimi będziemy tworzyć dzieła jak prawdziwy artysta, z kartami zielonymi będziemy ćwiczyć, to są karty sportowe, a fioletowe służą do opowiadania. Ale najpierw przyjrzyjmy się kartom, które mamy do szukania w domu, jak sugeruje zresztą nazwa tej gry. Pierwsza karta to karta ze skróconą instrukcją, a następnie mamy już karty zadań. Gra nie ma określonej ilości uczestników. Można się w nią bawić zarówno z jednym dzieckiem, jak i z większą grupą dzieci, także zróżnicowanych wiekowo, bowiem wtedy równocześnie młodsze dzieci mogą szukać czegoś z żółtej karty, a starsze dzieci czegoś z kart niebieskich czy też turkusowych. Możemy bawić się w taki sposób, że trzeba daną rzecz przynieść, ale możemy też bawić się, jak to zostało nazwane w instrukcji, bez brudzenia, czyli po prostu wskazujemy, gdzie dana rzecz się znajduje. W instrukcji mamy opisanych kilka wariantów zabawy, ale myślę, że karty te mogą inspirować do wielu różnych, również innych aktywności. I tak, mamy na przykład misję Liczy się szybkość, czyli kto pierwszy znajdzie z wylosowanej jednej karty to, co jest na tej karcie zapisane, Czyli coś niebieskiego, jakieś narzędzie, puszkę. Ten zdobywa kartę, a zabawę wygrywa gracz, który będzie posiadał największą liczbę kart. Mamy też misję Znajdź pięć, czyli losujemy pięć kart na osobę czy też na drużynę. Jeżeli gracie, bawicie się z większą ilością dzieci, możecie te przedmioty przynosić lub też na przykład zapisywać je w notesie tropiciela. No i grę wygrywa ta drużyna bądź ten gracz, który jako pierwszy zgromadzi wszystkie pięć przedmiotów z kart. Karty możecie bez problemu rozłączyć. Zobaczcie, tutaj jest supełek, który da się bez problemu odwiązać oraz później po skończonej zabawie z powrotem możecie oczywiście je wszystkie razem związać. Pokażę Wam jeszcze te karty na końcu. Po drodze sobie sprawdźcie, poczytajcie niektóre z niebieskich. I tak, z różowych kart, czyli odkryj i skonstruuj, mamy na przykład zaprojektuj i zbuduj dla siebie kryjówkę lub fort. Albo zbuduj kanapkowy wieżowiec odpowiedniej wysokości, żeby nakarmić wszystkich głodnych domowników, lub też schowaj jedno ze swych znalezisk, a następnie doprowadź do niego innych przy pomocy wskazówek ciepło-zimno, czyli to jest zabawa, którą ja znam z mojego dzieciństwa. Chowało się wtedy przedmioty i właśnie mówiąc ciepło-zimno próbowało się doprowadzić do nich innych uczestników zabawy. Tutaj mamy artystyczne niebieskie karty, przygotuj plakat ułatwiający segregowanie śmieci, czyli połączenie artystycznej pracy z edukacją. Wymyśl sposób na nowe wykorzystanie jednego lub kilku swoich znalezisk i przetestuj swój sposób. Namaluj na kartce swoją wersję znanego obrazu lub zdjęcia. Potem mamy sportowe karty, rozruszaj się, czyli na przykład wyobraź sobie, że jesteś na stacji kosmicznej w stanie nieważkości i spróbuj pokazać, jak się poruszasz. Zatańcz w rytm swojej ulubionej energicznej piosenki. Spróbuj pokazać po kolei litery nazwy swojej miejscowości dłońmi, a potem całym ciałem. I fioletowe karty. Wymyśl krótką rymowankę na temat tego, co dziś robiłeś. Znajdź w domu trzy przedmioty, które zaczynają się na tę samą głoskę i trzy, które zaczynają się na tę samą sylabę. Czy wybierz przedmiot i wymyśl do niego inne zastosowanie. Tych zadań mamy tutaj naprawdę mnóstwo. A to wciąż nie wszystko, bowiem w instrukcji macie kod Q R do zeskanowania, który pozwala pobrać materiały ze strony Kapitana Nauki oraz dodatkowe pomysły na zabawy. Także tak nam się prezentuje zestaw Znajdź to w domu. Bardzo fajny zestaw do nauki i zabawy, który zaangażuje nawet większą grupę dzieci, więc myślę, że będzie świetny także, gdy zapraszacie na urodziny. Dzieciaki mogą się świetnie razem bawić. Gdyby tylko pudełko było mniejsze, to byłoby idealnie. Wiecie, jak ja nie lubię przechowywać powietrza, wielokrotnie o tym mówiłam. No a niestety tutaj przechowujemy go sporo. Ale tak czy inaczej zestaw jest świetny i myślę, że na te jesienne i zimowe dni do zabawy w domu to jest must have po prostu dla dzieci w wieku cztery osiem lat. Zapraszam Was także na blog, w opisie do filmu jest link, tam są zdjęcia i w opisie jest też link do Ceneo, gdzie możecie sprawdzić, ile ten zestaw aktualnie kosztuje i w którym internetowym sklepie można go kupić najtaniej. Także zachęcam do zaglądania w opis i do subskrybowania mojego kanału, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami.